Cześć kochani, to ja Vanessa. Temat będzie Światowy Dzień Pozdrawiania Brunetek. Zaczynamy. Brunetki są koloru włosów brązowe. A chciałam zapytać, napiszę brunetki. Brunetki. Piszę, kochani, oznak. Brunetka to posiadaczka czarnych lub bardziej ciemnych brązowych włosów, które niemal wpadają w czerń. Koloru brązowego różnych, ciemnobrunatny, bo brunet to brązowy, a brunetka to czarna. I tak więc, kochani, chciałam pozdrowić dla wszystkich, co ja opowiadałam. I tak więc, do zobaczenia. Pa!
Nie ma czasu.